Trening obwodowy, pilates, płaski brzuch, zumba, A B T czy interwał. Paleta zaplanowanych zajęć z aktywności ruchowej jest bardzo bogata. Każdy zatem znajdzie coś dla siebie. Wystarczą chęci i dobry humor. W każdą sobotę o godzinie dziesiątej instruktorzy Tiger Gym Wejherowo oraz Urząd Miasta zapraszają na zajęcia o nazwie Aktywne Soboty.
Pamiętajmy o wygodnym ubiorze i butelce wody. Zajęcia będą się odbywać bez względu na pogodę, nie straszne nam ani mocne słońce, ani deszcz.
Rodzice, którzy chcą wziąć udział w zajęciach, ale nie mają z kim zostawić swoich pociech, nie muszą się tym już martwić. Organizatorzy zadbali o profesjonalną opiekę dla dzieci.
W tym roku serdecznie zapraszamy mamy z dziećmi. E, Czekać na Was będzie animator, który zajmie się maluchami. Będą zamki dmuchane, balonikowe zoo, malowanie twarzy. Czeka na nas podczas tych dwóch miesięcy mnóstwo atrakcji. E, Więc myślę, że to jest fajna opcja, kiedy mama może sobie poćwiczyć, a dzieci w tym momencie będą się obok bawić, rodzice będą mieli dzieci na oku, a dzieci przeżyją fajną przygodę i myślę, że się wybawią.
Zajęcia odbywać będą się w każdą sobotę do końca sierpnia w Wejherowskim Parku przy Małej Scenie. Zakończeniem aktywnych sobót dwudziestego siódmego sierpnia będzie wielki maraton zumby.